Zawsze może być lepiej, przede wszystkim w aspektach skuteczności finalizacji, tak? Bo tych sytuacji mieliśmy mnóstwo. No ale też nie przesadzajmy, 6-1 z drużyną czołówki Ekstraklasy. Wynik zadowalający, obyśmy się za mocno nie zadowolili tymi wynikami. Musimy cały czas trzymać koncentrację, cały czas być na 100% zmobilizowani, bo to 11. mecz, z czego 10. zwycięstwo i naprawdę proszę mi uwierzyć, że zespół tak trzymać w ryzach na następny mecz też jest ciężko, ale na razie widać, że sprawia im to przyjemność i są głodni, tak? Kolejnych meczów, to jest bardzo ważne.
Tak, za 2 tygodnie odbędzie się 1/16 finału Pucharu Polski. Czy będzie pan śledził, na kogo traficie, czy dla was to jest zupełnie obojętne?
Nie, ja już powiedziałem, <laughs> taki trochę paradoks, że my trafiliśmy z Dremanem na siebie. Nie wiem, zawsze były drużyny z Ekstraklasy rozstawiane. Widocznie zmieniono regulamin, ale ja od razu powiedziałem, że cieszę się z dwóch powodów. Po pierwsze, że nie będzie to mecz do odbębnienia, jak niektóre drużyny zagrały, nie wiem, tam wyniki 17, 15 i tak dalej. Tylko będziemy mieli mecz, który będzie nas trzymał jakby w tym takim ciągu meczów o coś, tak? A że jeszcze w trapezie nie był wyjazd, tak więc to podwójne zadowolenie i myślę, że opłacało się. Nie patrzymy w aspektach, na kogo trafimy, bo myśląc o tym, żeby zajść jak najwyżej, a myślimy na przykład o finale Pucharu Polski bez różnicy, z kim będziemy grali w której fazie. Po prostu być może w pewnym momencie odpadniemy, ale będziemy robić wszystko, żeby grać jak najdalej.
Spotkanie oczywiście ciężkie, ponieważ strzeliliśmy na początku trzy bramki, gdzie mieliśmy swoje sytuacje, potem bramkarz przeciwnika obronił. Musieliśmy swoje szanse wykorzystać, ponieważ mecz w każdej chwili mógł się odwrócić. Swoją szansę oceniam. Zawsze trzeba korzystać ze swoich okazji, ponieważ może być ich mało, może być ich dużo, ale zawsze trzeba się dobrze pokazać.
No właśnie, jak w ogóle się gra przed taką publicznością? Na przykład czujesz większą presję?
Nie, nie czuję dużej presji, ponieważ znajomi są, oczywiście kibice z Leszna, którym bardzo dziękuję za to, że są. I oczywiście jedny z najlepszych kibiców oczywiście w Ekstraklasie.
A będziesz śledził, na kogo traficie w 1/16 finału, czy raczej nie, to jest dla ciebie obojętne?
Jest to nieważne, ponieważ zawsze trzeba wygrać mecz i zawsze trzeba się przygotować do niego tak samo, ponieważ mecze i przeciwnicy zawsze się do nas teraz przygotowują bardzo dobrze, ponieważ mamy bardzo dobrą formę i trzeba zawsze wygrywać.
Very complicated match for us is evident. Leszno is today much better than us. Congratulations, first of all, for Leszno.
I think we have a lot to learn from this match. We were not in the level. I think in the first half especially we had big problems to enter in the rhythm of the match. We didn't enter well, especially in the first minutes. Leszno took the advantage very, very fast. And from here it was very complicated to change the dynamic of the game. I think both things happened, no? That we didn't play at the best level we can play, and at the same time Leszno played in a great level the 40 minutes, so it was impossible to change the dynamic, as I said. Nothing to say. Leszno was better today, and the score is how it looks.
Kompletna dominacja drużyny z Leszna, także gratulacje dla nich, bo dzisiaj chyba nam pokazali, gdzie jest nasze miejsce w szeregu i zasłużenie wygrali, a my, no widać, że ten 2025 jest dla nas bardzo ciężki, widać, że jest ogromny kryzys w naszej drużynie i musimy po prostu się zebrać, bo sezon jeszcze długi i jeżeli chcemy o coś powalczyć w tym roku, no to na pewno musi paść kilka ciężkich słów, musimy przeanalizować nasze błędy i zacząć przede wszystkim grać w futsal, bo na razie to my tylko staramy się przeszkadzać przeciwnikom, a nie grać swojego futsalu.
No właśnie, powiedziałeś o tych błędach, a twoim zdaniem jakie są te błędy? Co nie wychodzi?
No, gdybyśmy wiedzieli, jakie są błędy, na pewno byśmy je skorygowali. No, nie strzelamy bramek, musimy się mocno namęczyć, żeby strzelić bramkę, a zbyt łatwo je tracimy i jak już zaczynamy tracić to seriami, myślę, że tutaj jest problem.